Witam na kolejnej lekcji kursu AutoCADa. Na dzisiejszej lekcji chciałbym, żebyśmy zajęli się narzędziami modyfikacji i zmiany kształtu obiektów geometrycznych. Narzędziami, którymi dzisiaj się zajmiemy, będą narzędzia znajdujące się tutaj na wstążce narzędziowej w zakładce Zmień, modyfikacja i zmień. Ich oczywiście jest więcej, są również ukryte tutaj niektóre ikony, niektóre narzędzia. Nimi będziemy zajmowali się na pewno w późniejszym etapie tego kursu. Na początek zajmiemy się tymi tutaj podstawowymi, które znajdują się od razu na widoku. W celu wykorzystania tych narzędzi musimy utworzyć sobie kilka obiektów. W pierwszej kolejności wykonam sobie na pewno prostokąt, jakiś dowolny na początek, no i powiedzmy sobie okrąg. Nie ma znaczenia, jakie będą wymiary tych obiektów. Następnie yy, rozpocznę od pierwszego z narzędzi, a mianowicie przesuń. Przesuwa obiekty na określoną odległość w określonym kierunku. No i możemy tu wykonać dwie wersje, a mianowicie w pierwszej kolejności przesunięcie swobodne, a w drugiej przesunięcie o określoną wartość i określony kąt. Proszę bardzo. Zaznaczam przesuń, wybierz obiekty, może to być jedno wskazanie lub obszar. Następnie potwierdzam prawym przyciskiem myszy, yy, że wybrałem poprawne obiekty. Gdybym nie wybrał tych, które chciałem, to trzeba je oznaczyć z shiftem. Mamy wciśnięty shift i możemy wtedy odznaczyć sobie zaznaczone obiekty. Tak, prawym przyciskiem myszy potwierdzam. Teraz ważna rzecz, a mianowicie trzeba złapać te obiekty za jeden z punktów bazowych. Jeżeli chciałbym na przykład, żeby mój okrąg usadowić jego środek na poszczególnych narożnikach tych danych tutaj narożników prostokąta, no to muszę uchwyt bazowy złapać za moje centrum. Następnie mogę swobodnie sobie przesunąć w to miejsce. To jest swobodne przesunięcie, bez żadnego kąta, bez żadnej wartości. Podobnie możemy wykonać z tym obiektem, ale już teraz wstawiając konkretną wartość. Popatrzmy. Klikam sobie lewym przyciskiem myszy i mogę wpisać wartość wydłużenia, na przykład dwieście pięćdziesiąt milimetrów. Obiekt przesunął mi się o dwieście pięćdziesiąt jednostek w prawą stronę. Podobnie mogę wykonać, gdybym chciał go przesunąć określoną odległość, ale pod kątem. Popatrzmy. Zaznaczam obiekt, prawym potwierdzam, środek zaznaczam mojego okręgu i teraz rozpoczynam pisanie, a mianowicie sto milimetrów, Pod kątem i muszę tutaj wstawić mój symbol ostrego nawiasu skierowanego w lewo, czyli tak zwany symbol mniejszości. W ten sposób i wpisać czterdzieści pięć stopni. Przesunąłem z początku mojego obiektu do przesunięcia sto milimetrów długości pod kątem czterdzieści pięć stopni względem osi poziomej. Wszystko będzie bardzo dobrze widać w momencie, kiedy będę dokonywał kopiowania, czyli krótko mówiąc używał tego narzędzia. Wybieramy, jest to narzędzie bardzo podobne do narzędzia przesunięcia, z tą różnicą, że pozostawia jak gdyby element wzorcowy, czyli początkowy, na swoim położeniu początkowym. Rozpocznijmy kopiowanie. Zaznaczam obiekt, prawym potwierdzam, chwytam za punkt bazowy i teraz mogę sobie te moje obiekty kopiować do moich punktów charakterystycznych. Escape kończy proces kopiowania. Został mi się mój punkt bazowy, został mi się mój obiekt wzorcowy, natomiast w narożnikach utworzyłem kopię tego obiektu. W porządku. To by było kopiowanie swobodne, czyli w określone miejsca. Jak zawsze możemy również dokonywać kopiowania na podstawie przesunięcia. Zaznaczamy punkt bazowy i teraz wartość przesunięcia. Na przykład sto dwadzieścia milimetrów pod kątem dwustu siedemdziesięciu. Podobnie zacznę kopiować z tego miejsca pod kątem, ale przesunięcie poziome. Zaznaczam obiekt, prawy potwierdza, punkt bazowy i teraz sto pięćdziesiąt milimetrów pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Proszę bardzo, mamy narysowane. Sprawdźmy, czy to jest rzeczywiście ta wartość, którą przed chwilą wpisałem. Jest sto pięćdziesiąt. Tu było sto dwadzieścia. Jest sto dwadzieścia. Podjedźmy jeszcze do tego punktu i mamy sto pięćdziesiąt długość, czterdzieści pięć stopni nachylenia względem poziomu. Tak jak chcieliśmy. Na tym polegają dwa podstawowe narzędzia dotyczące przesuwania i kopiowania obiektów geometrycznych. Ok, zajmijmy się teraz obrotem, czyli tym narzędziem służącym tutaj. Obraca cały obiekt wokół punktu bazowego. Też bardzo proste narzędzie. W pierwszej kolejności po wybraniu tego narzędzia musimy zaznaczyć, co chcemy obrócić. Ja zaznaczę wszystkie obiekty, które się znajdują na ekranie. Prawym potwierdzamy i teraz powinniśmy znaleźć punkt obrotu. Oczywiście ten punkt obrotu, od niego, od wyboru tego punktu obrotu będzie zależało Jak nasz obiekt się zachowa podczas obracania? Jeżeli punktem obrotu będzie ten narożnik, to cały obiekt obróci się wokół tego narożnika. Jeżeli na przykład wyszukam punkt środkowy, wykorzystując tak zwane prowadnice w ten sposób, no to cały mój obiekt obróci się względem tego punktu środkowego. Ja go chcę wybrać. A i jeszcze jedno. Jeżeli nie chcemy w sposób pozorny wyszukiwać punktu przecięcia się tych dwóch środków, możemy sobie tutaj wybrać w naszych lokalizacjach obiektów środek geometryczny. Proszę bardzo. Zaznaczamy środek geometryczny. Tak. I jeszcze raz. Wybierzmy sobie obróć. Zaznaczę obiekty. Potwierdzę prawym. Jeżeli teraz zbliżę się do mojego krawędzi, do mojej krawędzi obiektu, to pojawi mi się tutaj mój obiekt środkowy, geometryczny punkt. Klikam lewym przyciskiem. No i teraz mogę dokonać obrotu albo swobodnego, jak widzimy tutaj w ten sposób, albo określoną wartość, na przykład dziewięćdziesiąt stopni. Dokonaliśmy obrotu obiektu o dziewięćdziesiąt stopni. Proste. Teraz narzędzie lustra. Bardzo przydatne narzędzie w momencie, kiedy tworzymy obiekty symetryczne. Pokażę na przykładzie, który tutaj wykonuję ja na lekcji, a mianowicie w pierwszej kolejności wybieramy narzędzie czy polecenie lustra, następnie wybieramy obiekty, zatwierdzamy prawym przyciskiem i teraz możemy dokonać odbicia lustrzanego względem jakiejś linii prostej. Może to być na przykład linia biegnąca pionowo do góry, albo pod jakimś kątem, albo w drugą stronę. Jak widzimy, w zależności od położenia lustra będzie wykonywana kopia naszego odbicia pierwowzoru. Nie zawsze będzie kopia, zresztą zobaczmy. Wykonam najpierw, włączę orto, teraz wykonam pionowe przesunięcie do góry, klikam lewym przyciskiem i pytam je, czy wymazać obiekty źródłowe. Domyślnie mamy kropkę ustawioną na nie. Jeżeli byśmy zrobili tak, znikną nam te obiekty początkowe. Ja zostawiam nie, wciskam spację i w tym momencie mamy wykonane odbicie lustrzane.
Kolejne narzędzie to skala. Też chciałbym o niej powiedzieć. Skala. Czyli krótko mówiąc, możemy sobie modyfikować wielkość naszego obiektu. Odrobinę go pomniejszę, przesunę. Wybieramy polecenie skala. Oczywiście mamy zaznaczyć obiekty, które mają ulec przeskalowaniu. Lewym przyciskiem myszy potwierdzamy. Znowu punkt bazowy, na przykład ten narożnik. I teraz w zależności od tego, jak ja przesunę moją myszę, taką będę używał wartość skali. Możemy wpisać wartość skali, powiedzmy pięć, czyli pięciokrotnie większe niż wcześniej elementy źródłowe. Proszę bardzo. Po wpisaniu pięciokrotnie większe mamy obiekt źródłowy i ten pięciokrotnie przeskalowany. To jest wersja dla wykonania naszej skali. Ok, ja sobie cofnę ten ruch i pozwolę sobie jeszcze usunąć ten obiekt. Natomiast wykonam teraz okrąg, który przyda mi się do następnego narzędzia. Dowolny okrąg. Wewnątrz tego okręgu również dowolny mniejszy. Mamy narysowany obiekt okrągły w środku, czyli jak gdyby otwór w naszej tarczy. Teraz chciałbym tych otworów zrobić kilkanaście na obwodzie. W jednej z poprzednich lekcji, z początkowych, pokazałem, że można to wykonywać ręcznie, a mianowicie rysując linię pod określonym kątem i określonej długości. Możemy jednak wykonać to w sposób automatyczny za pomocą szyku. Szyk to jest oczywiście narzędzie, które pozwala wykonać kopię obiektów na dowolnej kombinacji. Może to być kombinacja kolumn, może to być kombinacja biegunowa, czyli względem jakiegoś punktu, który jest biegunem, a może to być kombinacja wzdłuż określonej ścieżki. Popatrzmy, jak to działa. Najpierw wykonam szyk biegunowy. Zaznaczę obiekty, potwierdzę prawym, znajdę środek, mój biegun, względem którego chcę wykonać ten szyk i w tym momencie już wstawia mi program mój szyk kołowy, natomiast dodatkowo włączają się opcje tego naszego szyku. Jeżeli chcemy zmienić liczbę elementów, proszę bardzo, możemy to wykonać. Jeżeli chcemy kąt między nimi zmienić lub pełny obrót, może nie być na pełnym obrocie, tylko na przykład na dziewięćdziesięciu stopniach, ile będzie wierszy, jakie odstępy między nimi, to bym już pozostawił bez zmian, natomiast elementy i wartość obrotu wypełnienia możemy sobie zmieniać.
Jeżeli zostawimy to jako zespolone, to wszystkie ze sobą będą skojarzone, natomiast jeżeli to będzie odznaczone, każdy obiekt będzie oddzielnym obiektem geometrycznym. Klikamy zamknij szyk i proszę spojrzeć, mamy wykonane oddzielne obiekty, które zostały skopiowane po obwodzie. Teraz spróbujmy wykonać szyk po pewnej krzywej. Proszę bardzo, ja wykonam sobie splane'a, na przykład tego sterującego wierzchołkami. Wyłączę orto. Mamy wykonany spline. Wykonamy sobie również okrąg gdzieś w dowolnym miejscu, w ten sposób. I znowu wybierzmy szyk wzdłuż ścieżki. W pierwszej kolejności obiekty, Enter, czy spacja, czy też prawy przycisk myszy. Następnie wybierz krzywą definiującą, będzie to ten obiekt. No i teraz, jak widzicie, utworzył nam obiekty wzdłuż tej ścieżki. Tutaj było takie dość nietypowe załamanie, w związku z tym ten obiekt został tutaj naniesiony na tą ścieżkę, ale do tego nie wszystko, bo moglibyśmy w tym momencie kliknąć Escape albo spację i mieć to z głowy. Popatrzcie w wierszu poleceń, ile jest możliwości edycji tego wszystkiego. Proszę bardzo, te wszystkie przyciski, które teraz mi się pojawiają, jest to możliwość zmiany edycji naszego wyciągnięcia wzdłuż ścieżki. Ja tylko jeszcze dodam, oczywiście zachęcam do eksperymentowania, ja jeszcze tylko dodam, że ta strzałka, która tu się pojawia, pozwala nam po kliknięciu i przytrzymaniu, to może inaczej, najpierw zakończę prawym przyciskiem myszy, OK, zaznaczę sobie teraz mój szyk, nie skojarzyłem, dobrze, to jeszcze raz cofnę ruch, wykonam szyk wzdłuż ścieżki, obiekt, ścieżka i teraz zespolone zrobię. Ok, zrobię zespolone. Zamykam szyk. Jeżeli teraz je zaznaczę, to pojawią mi się dwa uchwyty, początkowy oraz taka strzałka. Ta strzałka pozwala na to, aby troszeczkę modyfikować nasze obiekty. Proszę spojrzeć. Mogę je zagęszczać lub przerzedzić. Wszystko zależy od tego, w którą stronę od tej strzałki pojadę. Orto wyłączone, w porządku. O właśnie, możemy albo je przerzedzić, albo je zagęścić. W ten sposób. Kopiowanie wzdłuż ścieżki. Tak zwany szyk. Został nam się prostokątny. To już usunę. Zobaczmy, jak działa szyk prostokątny.
Utworzę sobie okrąg dowolny, wybiorę sobie szyk prostokątny, wybieram obiekty, zatwierdzam i w tym momencie już program utworzył mi szyk prostokątny bazujący na czterech kolumnach, trzech wierszach. Mogę sobie oczywiście te parametry zmieniać, tak? Mogę sobie to zmieniać w następujący sposób. Tu akurat dwóch kolumn mi nie wykonał. Dobra, teraz mi się udało. E, oczywiście mogę zrobić, czy będą to obiekty zespolone, czy skojarzone ze sobą, czy też nie. E, no i możemy też określić, w jakich kierunkach mają działać. Ja spróbuję tutaj po zatwierdzeniu zaznaczyć taki szyk i spróbujemy uchwycić jeden z tych obiektów. Pozwoli nam w dół przesunąć? Pozwoli. Proszę bardzo. Możemy w tym momencie kopiować czy przesuwać w drugą stronę. Jeżeli chcemy zwiększyć liczbę kolumn niż dwie, klikam i przeciągam w prawą stronę. Bardzo szybkie i łatwe narzędzie, na przykład do wykonywania blach perforowanych. W porządku. Mamy za sobą szyk, mamy za sobą obróć, przesuń, kopiuj, skalowanie również i lustro. Teraz najważniejsze chyba narzędzie w AutoCADzie, a mianowicie przycinanie. Jest to to narzędzie. Pod nim znajduje się drugie też bardzo przydatne narzędzie, a mianowicie wydłużanie. O tym za chwileczkę. Najpierw wybierzmy sobie obiekt, narzędzie typu przytnij, czy tam utnij, jak jest to tu nazwane. W pierwszej kolejności program pyta nas, pyta nas, które obiekty chcemy wybrać. Polega to na tym, że te obiekty, które wybierzemy, one będą brały proces, brały udział w procesie przycinania. Natomiast jeżeli chcemy wykorzystać wszystkie obiekty, jakie znajdują się na ekranie roboczym, tutaj na obszarze roboczym, wszystkie obiekty, to wystarczy, że teraz klikniemy Enter, spację, Enter lub spację. Ja nacisnę spację, łatwiej się w nią trafia, jest większa. I działa to w ten sposób, że mogę sobie najeżdżać na dany obiekt i od razu będę miał podpowiedź, jak zostanie przycięty ten obiekt. Działa to w taki sposób. A jak działa wersja bez wciśnięcia spacji? To wykonam sobie do tego mm, takie ćwiczenie.
I tu powiedzmy sobie wykonam okrąg, o właśnie w ten sposób. Jeżeli zaznaczę tylko sam obiekt okrągły, proszę bardzo, zaznaczam okrągły, robię spacja i teraz mogę przycinać to, co jest wewnątrz tego mojego obiektu, ale nie mogę przyciąć odcinka mojego okręgu, który znajduje się między moimi liniami. Czyli wszystko to, co znajduje się w środku mojego okręgu, mogę przycinać. On stał się jak gdyby obszarem tnącym. Proszę bardzo. Na zewnątrz jak najbardziej też. On jest obszarem przycinającym. Natomiast jego samego nie mogę przyciąć, dlatego że moje linie obszarem przycinającym nie zostały. Dwie wersje yy, przycinania. Teraz sobie to szybciutko obrócę w sposób, powiedzmy, swobodny. W taki sposób. A teraz wykorzystam narzędzie wydłuż. Działa bardzo podobnie. Jeżeli chcemy wydłużyć obiekty, które są na obszarze roboczym, czyli wybrać wszystko, po prostu po wybraniu polecenia wciśnijcie spację. Wtedy no, jak gdyby nasz tekst zmieni się na wybierz wszystko. Proszę bardzo. I teraz mamy wskazać obiekt do wydłużenia. Najeżdżam na jedną linię, ona już się wydłuży do najbliższej. Mogę ją oczywiście przedłużyć dalej. Wykonam również to samo tutaj. Mogę ją przedłużyć dalej. Jeżeli będzie tylko ta linia napotykała na swojej drodze jakiekolwiek obiekty, do nich mogę wydłużać tę linię. Druga wersja. Klikamy wydłuż i teraz zaznaczamy, że chcemy do tej linii Enter, potwierdzamy prawym przyciskiem myszy, wydłużyć to i to. Czyli proszę spojrzeć, pominąłem zupełnie ten obszar, ponieważ wskazałem, do jakiej krawędzi, do jakiego obiektu chcę wydłużać, a po zatwierdzeniu prawym przyciskiem myszy powiedziałem, co chcę wydłużać. Tak działają te dwa narzędzia, bardzo zresztą przydatne. Kolejne narzędzia modyfikacji. Może tak, to usunę. Ten też nie jest zbyt to ambitny rysunek. Kolejne narzędzia modyfikacji. No nasz szyk prostokątny też usunę. Zostaje mi się tylko i wyłącznie ten okrąg i prostokąt. Kolejne narzędzie, bardzo przydatne, a mianowicie odsunięcie, czyli tak zwane polecenie odsuń pozwala na odsunięcie poszczególnych obiektów o określoną wartość. Popatrzmy, jak to działa. Lewy przycisk myszy, W pierwszej kolejności poprosi nas program o podanie wartości odsunięcia. Powiedzmy, że ja chcę na dziesięć milimetrów czy dziesięć jednostek odsunąć coś. No i to teraz jak zaznaczyłem Enter, wcisnąłem Enter, to program pyta, co chcesz odsunąć. Powiedzmy, że krawędź tego mojego okręgu i na zewnątrz będzie o dziesięć milimetrów. O dziesięć milimetrów. Tak, w tym momencie tworzę odsunięcia o wartość dziesięć milimetrów. To samo można wykonać na przykład z prostokątem. Odsuń. Teraz już wartość zrobimy o wiele większą, bo pięciokrotnie większą, pięćdziesiąt. Co chcemy odsuwać? Zaznaczam prostokąt i na zewnątrz. I w tym momencie wykonałem pięćdziesięciomilimetrowe odsunięcie od naszego źródłowego prostokąta. Też przydatna bardzo operacja, przydatne narzędzie w momencie, kiedy chcemy na przykład, mamy wykonaną linię, która biegnie sobie dowolnie, nie chcemy się skupiać pod jakim jest kątem i chcemy do niej dokonać dwóch równoległych linii o określonej wartości odsunięcia. No to jak najbardziej wpisujemy sobie tą wartość odsunięcia, a później zaznaczamy daną linię i kierunek, w którą stronę ma zostać ona odsunięta. W ten sposób. Zostało nam się narzędzie zaokrąglenia oraz fazy. Gładkie połączenie krzywych innym razem. Zaokrąglij, fazuj. Zobaczmy, w jaki sposób to działa. Mamy nasz prostokąt, którego krawędzie chciałbym zaokrąglić. Wybieram polecenie zaokrąglij. Wybierz pierwszy obiekt lub. No ja bym oczywiście chciał tutaj wpisać promień zaokrąglenia. Wpiszmy sobie zatem, zobaczymy jak się zachowa, gdy wpiszemy wartość dwudziestu milimetrów. Wcisnę Enter. Zobaczmy. Pierwsza linia, druga linia. Nic się tutaj nie wydarzyło. Żadnego zaokrąglenia nie było, ponieważ polecenie dwadzieścia nic temu, pole-, nic temu programowi nie powiedziało. Jak to trzeba zrobić? Popatrzmy. Klikamy w zaokrąglij. Jesteśmy w tym samym miejscu. Trzeba wcisnąć literkę R i Enter. I w tym momencie program wie, że chcesz zaokrąglić promieniem i teraz chce, żebyśmy podali wartość. Powiedzmy dziesięć milimetrów, a może dwadzieścia, bo tu są duże te wartości. I teraz ponownie jeden narożnik, czyli inaczej jedna linia, druga linia, jak tylko się do niej zbliżę, od razu będę widział, jak zachowa się mój obiekt. Mogę to powtórzyć ponownie. Teraz już będzie pamiętał wartość promienia. Proszę spojrzeć, tu jest napisane bieżące ustawienia z ucinaniem i promień dwadzieścia. Ciach. To samo z drugiej strony.
Ok, usunę sobie teraz te moje okręgi w środku i zrobię fazowanie na wewnętrznym prostokącie. Działa bardzo podobnie jak tutaj. Fazuj, wybierz pierwszą linię lub, no i teraz wpiszmy sobie, popatrzmy, tu mamy takie opcje, możemy cofać, może być polinia, mogą być fazy, może być kąt. Możemy to albo wskazać za pomocą myszki, albo wpisać literkę, która odpowiada tej większej niebieskiej literce w tym tekście. Ja kliknę fazy i teraz pyta o określenie pierwszej fazy. Niech to będzie dziesięć milimetrów albo pięć. pięć, a druga domyślnie też sobie przyjmuje pięć. Możemy wpisać inną wartość. Jeżeli chcemy tą samą, potwierdzamy Enterem. Zaznaczamy linie, które mają być między sobą sfazowane. Gdy powtórzę moje polecenie, będzie domyślnie pamiętał pierwszą i drugą fazę na pięć milimetrów. Będę chciał zmienić tutaj, proszę bardzo, kliknę w fazy i wpiszę, że ma być dziesięć, druga dziesięć. Fazowanie i zaokrąglanie to kolejne modyfikacje naszych obiektów, które poznaliśmy na dzisiejszej lekcji. Dziękuję ślicznie za uwagę.